PlayStation Vita miało swoją premierę zależnie od regionu świata w latach 2011-2012. Handheld zapowiadany był jako prawdziwie konsolowe doświadczenie w kieszeni. Sprzęt w porównaniu do PSP był pod względem technicznym znacznym postępem, choćby ze względu na obecność drugiej gałki analogowej, ekranu OLED, paneli dotykowych, wbudowanych aparatów fotograficznych, aplikacji społecznościowych i tym podobnych. Pozostała część opowieści to już jednak historia. Na moment tworzenia tego filmu jest koniec roku 2019 i Vita jest już z nami od 8 lat. W tym samym czasie i roku 2019 zakończono produkcję tego handhelda, a także kartridży z grami. Z perspektywy europejskiego PS Store, gdy włączymy go na Vicie, brakuje już nawet często osobnego działu z promocjami, który zawsze się przecież pojawiał. Znajdziemy oczywiście taki dział w internetowej wersji PS Store, ale w tej wersji na Vicie już niestety niezbyt. Nie znajdziemy również Wiciaka na sklepowych półkach, gier dla niego, a także nieobecny jest również PS TV, który był Vitą przerobioną do formy konsoli stacjonarnej, obsługiwanej gamepadem od PS3 i PS4. Można powiedzieć, że nie rysuje się z tego ciekawa wizja, ale czy to oznacza, że przyszedł na Vitę kres? Kiedy PS Vita miało swoją premierę, uwierzyłem całkowicie w marketing Sony, że wreszcie będziemy mieć prawdziwą konsolę w kieszeni. Na tamten czas było to PlayStation 3. Byłem wcześniej właścicielem PSP i przyznam, że nie wgryzłem się całkiem w świat handheldów. Przed kupnem PSP nie miałem większej orientacji w tym segmencie, dlatego po zachwycie początkowym mój PlayStation Portable zaczynał coraz częściej leżeć w pudełku, często niestety długimi miesiącami. Zazwyczaj używałem go wyłącznie podczas większych wyjazdów. Po prostu nie odnalazłem się zbytnio w świecie handheldów, ponieważ nie znając tego segmentu, myślałem, że to takie kieszonkowe przedłużenie konsoli stacjonarnej i częściej jednak mają wspólną bibliotekę gier. Niestety rzeczywistość okazała się trochę inna. Dlatego właśnie jak gąbka praktycznie chłonąłem marketing Sony o tym, że Vita zatrze granice między handheldami i stacjonarnymi konsolami. Oszczędzamy sporo miejsca na meblach, bo nie trzeba też telewizora, większej konsoli, a przy okazji na handheldzie zagramy wszędzie i to w te same tytuły co na dużej konsoli. Była to idea, którą przyjąłem bezkrytycznie. A kiedy PS Vita miało premierę, spędziłem sporo czasu na stoiskach promocyjnych, grając w dema Ridge Racer i Gravity Rush. Przyszłość od tej chwili mogła być już tylko świetlana. Niestety nie była.
Moją prywatną opinią jest, abstrahując oczywiście od wielu innych powodów, które złożyły się na całość, że Sony wydało wręcz niesamowity sprzęt. Firma liczyła chyba jednak na to, że dzięki temu, iż handheld jest tak niesamowity technicznie, to rozejdzie się na rynku sam. Ostatecznie fani PSP kupią, gdyż jest dopracowanym następcą, a gracze zewnętrzni będą zachęceni potężnym handheldem, który przeniesie przecież PlayStation 3 do ich kieszeni. I mimo wielu świetnych tytułów, Vita szybko zaczęła tracić na rozpędzie. Nigdy nie doczekaliśmy się już zalewu wielkich gier AAA, co nie znaczy oczywiście, że takich nie ma. Ceny kart pamięci do Vity również były niesamowicie wysokie. Nawet dziś zdobycie oryginalnej memorki 64 GB to wydatek około 500 zł. I w ten sposób po 3 latach od premiery dla mediów PlayStation Vita było uznawane za martwy system. I choć to stwierdzenie o martwej konsoli było mocno na wyrost, to sprawę uratowali twórcy gier indie oraz japońskich gier RPG, którzy do dziś aktywnie tworzą nowe gry. Z perspektywy czasu jednak, mając też na uwadze, o czym mówiłem przed chwilą, to czy warto się Vitą interesować? Ostatecznie na rynku jest Nintendo Switch, który nie dość, że jest aktualną generacją, to jeszcze nieźle wspieraną pod kątem gier. I to nie tylko takich, które są Pokemonami czy Zeldą, bo nie każdy lubi gry Nintendo. Dlatego na Switchu znajdziemy takie hity jak Doom czy Wiedźmin 3, a konsola nadaje się również dla graczy, którzy lubią typowe gry, nie mające wiele wspólnego z japońszczyzną. I czy Vita przy takiej konkurencji ma jeszcze jakieś pole do manewru? Cóż, i tak i nie. Trzeba bowiem rzec, że czuć, iż Sony wygasza Vita. Standardowe plany wsparcia Sony wynoszą około 10 lat, co dawałoby jeszcze nadzieję na około 2 lata wsparcia od strony programowej. Technicznie bowiem linie produkcyjne handhelda zostały już wstrzymane. Nie zobaczymy już nowych egzemplarzy, a deweloperzy nie wydadzą również fizycznych kopii gier na kartridżach, bo ich produkcję również zaprzestaną. Nie oznacza to jednak, że nie ma w co grać. Znam jedynie europejski PS Store, lecz jest w nim naprawdę wiele świetnych gier. Moja kolekcja gier na Vita liczy 63 pozycje, a wśród nich takie tytuły jak Need for Speed Most Wanted, Borderlands 2, Batman Arkham Origins Blackgate, Gravity Rush, Resistance Burning Skies, klasyczne przygodówki jak Remaster Grim Fandango, Tearaway, coś od Telltale Games, czyli The Walking Dead sezon pierwszy i drugi i The Wolf Among Us. Jest też Resident Evil Revelations 2, Sly Cooper Złodzieje w czasie, Uncharted Złota Otchłań, obie części Hotline Miami, Killzone Najemnik, Metal Gear Solid HD czy Persona 4 Golden.
Dodajmy, że Vita jest również kompatybilna z grami z PSP oraz PlayStation 1, dlatego na moim Wiciaku goszczą również gry takie jak Prince of Persia Revelation, Manhunt 2, porty Tomb Raider Anniversary i Legends, GTA Liberty City Stories, Metal Gear Solid Peace Walker. Natomiast z pierwszego PlayStation można wspomnieć o grach jak Silent Hill 1, Legacy of Kain Soul Reaver, Metal Gear Solid 1, Vagrant Story czy klasyczne Tomb Raidery części od 1 do 5. Jak widać, można mieć na Vicie sporo gier, które niekoniecznie są japońszczyzną, a mogą dać sporo rozrywki. Nie da się jednak zaprzeczyć, że tytuły z gatunku AAA kiedyś się kończą, a zaczyna właśnie sekcja indie oraz japońska. I dla zwolennika typowych gier zestaw tych dużych hitów w pewnym momencie po prostu się wyczerpie. I tu muszę przyznać, że nie chcąc odkładać Vity na półkę, sam przekonałem się w pewnym momencie do gier indie i muszę przyznać, że wiele z nich to naprawdę świetne tytuły, przede wszystkim fabularnie. I nierozważnie byłoby je ignorować tylko dlatego, że nie są tytułami z pierwszej ligi. Idąc dalej, w niebowzięci z Vitą będą miłośnicy gier japońskich. W późniejszych latach życia Vity można nawet powiedzieć, że to był sprzęt najlepszy dla nich. Gier JRPG jest od zatrzęsienia i na pewno będzie w czym wybierać. W dalszej kolejności Vita jest również rajem dla miłośników homebrew, czyli aplikacji lub gier produkowanych przez fanów. Wymaga to jednak zmodyfikowania softu konsolki, lecz nad tym jednak nie chciałbym się zbytnio rozwodzić. Na wielu polach są to kwestie wątpliwe i legalnie, i licencyjnie, ale kronikarskim obowiązkiem otwiera to jednak furtkę do nowych aplikacji, emulatorów czy gier. Odchodząc jednak od typowo sprzętowej kwestii, czynnikiem przemawiającym za Vitą jest społeczność zgromadzona wokół konsoli. I tak, również jesteście jej częścią, dzięki czemu ten handheld nadal żyje. Sytuacja tej konsolki była specyficzna. Była i jest świetnym produktem, który niestety z różnych przyczyn bardzo przeciętnie się przyjął. Wręcz bolesna jest myśl o niewykorzystanym potencjale. Mimo to nie brakowało miłośników konsoli, a społeczność cały czas rosła. Być może właśnie z tego powodu, że sprzęt mógł być świetny, a rynkowo miał bardzo wyboistą drogę. Dlatego kto mógł, ten Vitę docenił i starał się wybielać negatywny obraz martwego systemu, jaki kreowały media i część graczy. Dlatego społeczność Vity oceniam bardzo dobrze i bardzo przyjaźnie. Wszyscy wiemy, że sukcesu rynkowego zbyt dużego nie było, dlatego społeczność wzajemnie sobie pomaga i doradza. Wszystko właśnie po to, aby wyciągnąć z PSV maksimum potencjału.
No ale dobrze, jak używa się tej konsoli dziś? Myśl o niewykorzystanym potencjale nadal powoduje dyskomfort, lecz samej konsoli używa się po prostu dobrze. Aczkolwiek nie spotkamy jej już na sklepowych półkach, dlatego pozostają egzemplarze używane. A leżaki magazynowe z kolei, które nigdy się nie sprzedały i można je spotkać na przykład na Allegro, idą już po wysokiej cenie. Nieszczęsne są też ceny kart pamięci, a niestety wersja przynajmniej 16 GB jest praktycznie obowiązkowa, jeśli chcemy ściągnąć nieco wersji cyfrowych z PS Store. Znacznie lepiej jest za to z grami na Vita, szczególnie fizycznymi wersjami. Te można kupić czasami za naprawdę dobrą cenę, rzędu paru dziesięciu złotych. Dostępny jest również PS Store, gdzie też bywają promocje. Znam jednakże tylko europejski PS Store, ponieważ od zawsze tam właśnie mam konto. Niemniej niektóre ceny mogą jednak dziwić i tak na przykład Need for Speed z 2012 roku nadal w wersji obecnej na europejskim PSN kosztuje 199 zł. Dostępne tytuły w PS Store ogólnie mogą się różnić między regionami. Nie tylko pewną różnicą ceny, ale też samą obecnością. Dlatego na przykład w amerykańskim PS Store można spotkać gry działające na Vicie, których nie uświadczymy na przykład w PSN dla rejonu europejskiego. Niemniej to niuanse, które musicie już dopasować do swoich preferencji cyfrowych, bo sumarycznie, licząc Allegro i PS Store, nie zabraknie Wam gier, w jakie można zagrać. Tylko właśnie, jeśli chodzi o gry, trzeba mieć tu świadomość, że system, jakim jest Vita, jest na rynku od 8 lat. Przez ten czas wydano wiele świetnych gier i to przecież całe lata, kiedy wydawane były gry. A przecież nadal są zaplanowane premiery nowych tytułów. Trzeba jednak pamiętać z tyłu głowy, że Wiciak ma już najlepsze czasy za sobą. Premiery to zazwyczaj indie oraz JRPG, ponieważ czas na hity z kategorii 3A już dawno przeminął. I jeśli ktoś chce się cieszyć z nowości, jakie są produkowane obecnie, być może Switch będzie lepszym wyborem, ponieważ twórcy właśnie tam portują swoje dzieła z PC i dużych konsol. Vita nie jest już na celowniku dużych studiów do portowania wysokobudżetowych hitów. Niestety. Ale to, co zostało już wydane przez te wszystkie lata, jest przecież do dyspozycji graczy, a miłośnicy indie oraz JRPG nadal mają wspierany system i sporo hitów, które przecież dopiero będą miały na Vicie swoją premierę. Tylko właśnie, dla kogo jest zatem obecnie PS Vita?
W mojej opinii dla fanów PlayStation i dla tych, którzy chcieliby nabyć relatywnie taniego handhelda, który ma niesamowitą bazę gier, przyjazną i dużą społeczność, jakby nie spojrzeć, jest nadal wspierane przez Sony za pomocą aktualizacji, a dodatkowo chcieliby jeszcze pograć w niektóre z klasyków na PSP i PlayStation 1, ponieważ Vita jest kompatybilna wstecz i w PS Store znajdziecie nawet osobne sekcje dla gier z PSP i PSX. I dla kogoś, kto ma świadomość tego, że Vita jest na rynku od 8 lat i ma swoje plusy i minusy, będzie to dla niego świetny system. Zdecydowanie odradzam jednak Vitę dla kogoś, kto oczekuje, że to tańszy konkurent Nintendo Switch, na którego wychodzą podobne gry. Idealnie przyjąć tu perspektywę jak przy kupnie dzisiaj PSP. Czyli jest świadomość, że czas rynkowy przeminął, ale nie chodzi o wsparcie, tylko o te wszystkie gry, które wyszły przez lata. I dla nich kupujemy PSP. W mojej opinii podobną perspektywę należy mieć, chcąc kupić dziś PS Vita. Nie dla wsparcia, które nadal jest w postaci programowej, ale dla tej tony gier i fantastycznej rozrywki. Wiedząc jednocześnie, że nie kupujemy jej dla komercyjnego wsparcia. Czasy są takie, że ludzie szturmem nie pobiegną już do sklepów po te konsole, ale jednocześnie dla twórców gier indie oraz japońskich to nadal świetna platforma dla nowych gier. PS Vita sprawia naprawdę dużo radości. Baza gier jest ogromna, a nowe premiery ciągle są na horyzoncie. Przeszedłem na tym sprzęcie Borderlands 2, w którego z premedytacją zagrałem dopiero na Vicie. Przeszedłem na tym sprzęcie też Resident Evil Revelations 2, którego znam też tylko z Vity. Identycznie jest Need for Speed Most Wanted, bo nie znam tej gry z PC czy dużych konsol. Znam go z Vity, ponieważ to bezpośredni port. Odkurzyłem też wiele gier z PSX i PSP i przez jakiś czas PS Vita było moim głównym centrum rozrywki. I jak kiedyś miałem obiekcje do PSP, że to nie było takie bezpośrednie PlayStation 2 w kieszeni, tak z Vitą bawiłem się wyśmienicie, bo niektórzy twórcy pokazali, że ten sprzęt faktycznie zacierał granice między konsolą stacjonarną i handheldem. I naprawdę aż szkoda, że sprawy nie potoczyły się inaczej. Z jednej strony PS Vita to naprawdę udany sprzęt, który dla fana PlayStation sprawi wiele radości. Z drugiej, sprzęt nieco już w odwecie. Nie jest bezpośrednim konkurentem Nintendo Switch, bo dzieli je cała generacja i gier na Vita nie kupimy już podczas wizyty w sklepie RTV. Ba, nie kupimy nawet samej konsoli. Dlatego po Vita nie sięgną raczej przypadkowo osoby chcące kupić tego handhelda jako prezent komunijny.
Ten, kto kupuje Vitę, raczej zna jej plusy i wie, że konsolka sprawi mu wiele radości. Bo choć rynku nie zawojowała, tak fani wiedzą, że to świetny sprzęt, choć niestety niedoceniony. Ale ile radości może dać graczowi, to już bezcenna rzecz. Także PS Vita, sprzęt niedoceniony rynkowo, lecz doceniony przez fanów z całego świata. A jak jest u Was? Gracie jeszcze na Vicie, czy raczej planujecie odłożyć ten sprzęt na półkę? A może są też tacy, którzy dopiero planują zakup? No nic, napiszcie w komentarzach. Do usłyszenia. Cześć.